Cześć, witajcie w Dragonheir Silent Gods. No, naszym celem dzisiaj będzie Fey Meander, ciągle taki wczesnosezonowy, bym powiedział, choć pewnie, jak już widzicie, jest to poziom, no, 30 tam któryś, tak to nazwijmy, i też robię go na bieżąco. Dlaczego robię go na bieżąco? Ano ze względu rzeczywiście na nagrody, które tutaj są i są naprawdę dobre i są naprawdę potrzebne w tym właśnie wczesnym etapie tutaj grania, kiedy potrzebujemy wszystko jak najszybciej rozwinąć naszych bohaterów, artefakty, potrzebujemy esencji, potrzebujemy tutaj wszystkich innych towarów, które tu możemy znaleźć, kosteczki i tak dalej, i tak dalej. No i dwie rzeczy, na które jeszcze tutaj zanim wejdziemy, chciałbym zwrócić uwagę. Ciągle się waham, a mianowicie to jest nasz Season Shop. Mi w pierwszym sezonie nie udało się tego Fey Meander ani Pillar of Trial zakończyć, więc w sklepiku mam ciągle artefakty właśnie, już nie pamiętam, który był Fey Meander, ten chyba był akurat w Pillar of Trial, tak mi się wydaje. I ten akurat wydaje mi się mało użyteczny. Natomiast ten znalazłby swoje zastosowanie no, w niektórych miejscach, no przynajmniej na arenie, z której właśnie ostatni odcinek był, czyli taka ochrona, taka tarcza przez 15 sekund. Na początku walki mamy w zasadzie 15 sekund, jeżeli kogoś zrobimy z dużym max HP, możemy go chronić. Więc no, jeszcze mam oczywiście czas, żeby to sobie wykupić. No, ze względów kolekcjonerskich mógłbym też dokupić właśnie to Heroes Trophy, choć nie widzę na razie jakiegoś większego zastosowania do tego akurat artefaktu. Ten mógłby gdzieś tam na arenie zafunkcjonować. Tudzież właśnie może właśnie w Fey Meander albo rzeczywiście w Pillar of Trial, gdzie te 15 sekund walki czasami jest decydujące. No to tak jeszcze odnosząc się do tego, widzicie na razie moje wykupione przedmioty właśnie z Season Shopu, ale my już wracamy do Fey Meander. Druga rzecz, na jaką chciałem zwrócić uwagę, to oczywiście to, co podkreślam w tym wczesnym sezonie, a mianowicie, że robimy tych bohaterów, którzy no, naszym zdaniem zagwarantują nam największy progres. Więc tutaj zobaczcie, mam zrobionych rzeczywiście tylko w zasadzie dziesiątkę bohaterów. Utior robiłem go No, chciałem się też pobawić celem eksperymentalnym, pewnie się później jeszcze przyda. Chciałem wypróbować ten jego revive, to wskrzeszanie właśnie towarzyszy w drużynie, ale generalnie bazuje na tych 10 bohaterach. No i to są same legendy. No tak to niestety wygląda, że to legendy tutaj, choć mimo wszystko mamy bardzo dobre epiki w tej grze i też co po niektóre rarki, no to jednak legendy są takie bardziej kompleksowe. A mówię o tym dlatego, że tu jak widzicie mam też ukończone w tym wczesnym etapie już, żeby zgarnąć nagrody, też Labyrinth of Curiosities, czyli te pierwsze trzy etapy, gdzie mogłem wykorzystać na przykład na tym etapie tylko dwie legendy. Więc też się da jak najbardziej tutaj skorzystać z tych czempionów. U mnie generalnie powiem Wam, że tą parę stanowiła w tym ostatnim etapie właśnie tych dwóch pierwszych czempionów, czyli Chrysos i Synarel. Pozostałe wrzuciłem jakieś tam na pierwszym poziomie trzy epiki, no nie walczące wręcz, ale gdzieś takie supportowe, jak na przykład Wikuk, jak na przykład Woresz, no takie w tym stylu. Więc oni też to przeszli i też możecie od razu te nagrody z Labyrinth of Curiosities zgarnąć. No i tak, na 60. etapie w sezonie czwartym już nie mamy jakiegoś nowego bohatera. Mamy skrzyneczkę, gdzie będziemy mogli sobie bohatera z epików wybrać, więc też fajna opcja tutaj jak najbardziej. Jeżeli chodzi o Labyrinth of Curiosities, no to oczywiście kto się nie zorientował albo kto jest na wczesnym etapie, bo ja pamiętam, że w sezonie pierwszym, kiedy tego nie wiedziałem i tak właśnie dziwiłem się, że co po niektórzy mają tutaj tych stage'y odblokowanych znacznie więcej. One się tam stopniowo pojawiały, no ale one się odblokowywały w momencie, kiedy robiliśmy też progres na Fey Meander. Więc tutaj będą nasze legendarne kostki do zgarnięcia. <clears throat> Sorry. I tu będzie jakiś mityczny artefakt właśnie z listy artefaktów do zgarnięcia na koniec, więc zobaczymy, jak to będzie jeszcze wyglądało. Są tu, no, Jakiś podgląd możemy sobie także tutaj obejrzeć, co mamy, co nas czeka i tak dalej. No i ten wczesny etap polega mniej więcej na tym, że właśnie tak jak nawiązywałem na początku, gramy sobie tutaj drużyną, która no, jest dla nas, mamy zbudowanych czempionów i jest tutaj najlepsza właśnie na tym wczesnym etapie. Tutaj jeszcze już robiłem odcinki z Fey Meander, gdzie prezentowałem różne strategie. Tu wobec ograniczonej liczby naszych właśnie bohaterów, których mamy do dyspozycji, no jeszcze można by powiedzieć, że gramy drużyną, która jest w stanie nam zapewnić jakiś największy sukces, ale też nie ma tu jakiejś, można by rzec, specjalnej finezji taktycznej. Ja po prostu gram tutaj moją drużyną, akurat bardziej tą opartą o piorunki i o Radiance. No i póki co rzeczywiście na tym 30 poziomie raczej kłopotów nie mam. Tu jak widzicie moi są tak od 80 do 90 poziomu, już przeciwnicy zbliżają się do poziomu setnego, jednak mimo wszystko tutaj raczej te bitwy są dosyć szybkie. Oczywiście tutaj po tych Quality of Life Changes, tak, czyli tej dodatkowej prędkości, którą mamy, już nie musimy tutaj długo czekać na rozstrzygnięcie. Mamy zaznaczone te strzałki razy 10, więc to też się dobrze zmieniło. Tym bardziej właśnie tutaj zachęcam Was z początkiem sezonu równolegle do robienia właśnie Fey Meander, no bo rzeczywiście te nagrody pomagają, zwłaszcza jeżeli ktoś gra tak free to play i no nie ma zasobów albo nie chce wydawać zasobów na jakieś dodatkowe pokłady energii, wtedy może tutaj znaleźć sporo zasobów, które normalnie gdzieś musiałby wyfarmić tą energią płacąc, a energię przeznaczy sobie na te najbardziej potrzebne rzeczy, aby swoją drużynę właśnie rozwinąć. No dobrze, nie będziemy tu przechodzić wszystkich trzech stage'y, bo one by wyglądały mniej więcej podobnie. Zaraz zobaczymy, na co ja tu Starałem się w mojej drużynie mniej więcej uwagę zwrócić, więc spotkajmy jeszcze tutaj tego przeciwnika. No i mam tak, mam porządnego tanka. Tu jak już widzicie udało mi się jakiś legendarny sprzęt wyfarmić. Dlatego też moi są na takim niskim poziomie, jeżeli chodzi o sam level, no bo chciałem mieć podstawowy taki sprzęt, żeby ich wyposażyć. Na to trochę energii poszło właśnie tutaj Grave of Corpse, czyli na wampira. Jeżeli chodzi o damage dealerów, no to jeszcze jest to tak dosyć epicko, nie legendarnie, choć już jakaś tutaj rękawica gdzieś mi wpadła. Nie najlepsza, no bo 3 role w HP, ale jak ma crit rate, to już należy docenić taki przedmiot. Tutaj mam znowu tą moją Astarion, no Accuracy, ona tutaj rzuca też oczywiście zawsze ktoś z Defense Penalty. No i jednym z fajniejszych czempionów, zawsze tam w drużynie staram się kogoś takiego mieć, jest ktoś, kto ma dużo kontroli. Tak, może tutaj oszałamiać przeciwnika, może go w jakiś sposób tam powalić. Ma też atak penalty, no to jest istotne. Dodatkowy damage dealer zapewne w trakcie już tutaj postępów Fey Meander trzeba będzie się bardziej skupiać tutaj na obronie tych bohaterów tej drużyny. Jeżeli właśnie przeciwnik będzie coraz wyższy poziom miał, coraz mocniej uderzał, więc może zostawię sobie jednego damage dealera. Czasami <laughs> grało się w ogóle bez takiego damage dealera, a właśnie skupiało się bardziej w drużynie na przetrwaniu, żeby właśnie ich wybronić przed tymi mocnymi uderzeniami. No to tylko taki króciutki miał być odcinek właśnie z wczesnego etapu Fey Meander. Pamiętajcie o tych zasobach, które są tutaj na wyciągnięcie ręki, także nie tylko w samych tych meandrach, ale też w tym obok labiryncie. Tam też to łatwo sobie rzeczywiście... Oj, czegoś nie znalazłem, to jeszcze się cofnę, ale wiecie już mniej więcej, jak to u mnie wygląda. Także dzięki za uwagę, szybka wizyta w Fey Meander. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!